Witam serdecznie. Dzisiaj opowiem Wam trochę o moich ulubionych parach bohaterów, które według mnie dobrze ze sobą współgrają i dzięki temu uzyskuję dobre wyniki w walce. W tym filmie pokażę Wam pary bohaterów w tym samym kolorze, a w kolejnym odcinku podzielę się parami z różnych kolorów, które działają dobrze razem w drużynach dwukolorowych, w jakimś zestawieniu trzy dwa, cztery jeden. One również działają dobrze w mono. Ok, zacznijmy więc od koloru fioletowego. Tutaj moją ulubioną parą jest Krampus i Coyote. To jest moja ulubiona para, zawsze bierze udział w wojnie. Mam ich trzy komplety i wszystkie trzy są używane za każdym razem. Najmocniejsza para, tak jak to jest ta, którą tutaj widać, jest na poziomie dziewiętnastu emblematów. Druga para ma po piętnaście emblematów na każdym bohaterze i trzecia, Krampus, ma piętnaście emblematów, a Coyote ma zero. Umieszczam je zawsze na skrzydłach drużyny atakującej, tak jak tutaj widzicie. Używam tego zestawienia przeciwko Ayumi, Hypernova, Foleja, Flow, Krampus, czyli wszędzie tam, gdzie mogą odebrać wzmocnienia przeciwnika, przerzucić, przerzucić osłabienia. Ustawiam je na skrzydłach, także są rozdzielone, rozdzielone te karty trzema innymi kartami i w przypadku zadziałania efektu szaleństwa albo uciszenia Krampus może to szaleństwo i uciszenie przerzucić, albo Coyote może je oczyścić. Także one nawzajem się chronią. Drugą fioletową parą jest Talon i Bunny Hop. Jedną z właściwości specjalnych Bunny Hop jest zadawanie dodatkowych obrażeń, jeżeli cel jest zatruty. I tutaj Talon jest pomocny, ponieważ powołuje on pomocnika pustułkę, który zatruwa cel. W przypadku tej pary Bunny Hop musi poczekać, aż Talon się naładuje i odpali, a ponieważ ten efekt zatrucia od pomocnika działa na końcu tury, więc musi dodatkowo odczekać, dopóki trucizna się nie pojawi na przeciwniku, czyli jest to opóźnienie jednego, jednej tury. Z żółtych kart lubię zestawiać razem Dragon Fista i Zygzaka. Zygzak dodaje doładowanie sojusznikowi, więc lepiej jest go odpalić po pozostałych kartach, chyba że te karty jeszcze się nie naładowały, a chcemy je odpalić, wtedy można Zygzaka użyć. Zygzak również obniża doładowanie przez trzy tury i podobnie robi Dragon Fist po uderzeniu, także one bardzo zmniejszają doładowanie innych kart. Drugą żółtą parą, którą lubię, to jest Dragon Fist i Nima. Nima świetnie chroni drużynę. Używam ją praktycznie w każdym żółtym mono albo w zestawieniu trzy dwa, kiedy potrzebuję jakiegoś healera. Nima naprawdę jest super i razem z Dragon Fistem świetnie się sprawdza. Jeżeli chodzi o niebieskie karty, to nie mam ulubionej pary, ponieważ nie gram ostatnio często niebieskimi kartami, ze względu na to, że na wojnie używane są głównie zielone tanki, także moje niebieskie karty są zupełnie odłożony na półkę w tej chwili. Wydaje mi się jednak, że dobrą parą, dobrą opcją byłaby Numi i Torrent. Powiedziałam, że wydaje mi się, że byłoby dobrą parą, dlatego że ja nie mam Torrenta, więc nie miałam szansy tego sprawdzić. Na logikę jednak, czytając opisy tych kart, wydaje mi się, że ten nieusuwalny wstrząs od Numi, ta jej ostatnia właściwość specjalna, może być podniesiona o pięćdziesiąt procent, jeżeli Torrent odpali po niej. Nie wiem też, jakie są szanse zadziałania tych efektów, dlatego że oba, obie karty zmniejszają doładowanie celów, więc trudno jest mi powiedzieć, czy rzeczywiście miałby to dobry efekt. Nie wiem, jeżeli ktoś gra nimi dwoma i próbował je sparować, bardzo chętnie się dowiem, jaki to ma efekt, także wpiszcie w komentarzach. Zielone karty. Tutaj bardzo dobrze współgrają ze sobą i Iguani.
Mantis.
Druga właściwość Iguani, czyli zew krwi, jest podwojona i zadawana natychmiastowo, jeżeli cel ma nałożone krwawienie, więc w tym przypadku Mantis powinien odpalić pierwszy, a Iguani w następnej turze po to, żeby ten efekt krwawienia mógł być wykorzystany. I zostały czerwone karty, parą, którą używam bardzo długo, prawie tak długo jak Krampus i Coyote, chociaż ja czekałam bardzo długo na Ksenię, a jeżeli chodzi o Jocastę, zaczęłam grać po tym, jak ona się pojawiła po raz pierwszy jako bohater miesiąca. Obie karty są wolne, więc zajmuje im trochę czasu, żeby się naładować. Ostatnio zauważyłam, że ta para może być trochę za wolna, jeżeli są naprawdę słabe klocki, to żadna z tych kart nie odpala i wtedy to jest koniec. Ale jeżeli już odpalą, to nie tylko obie leczą, ale przede wszystkim przyspieszają doładowanie. No i dzięki temu przyspieszeniu praktycznie cała drużyna ładuje się, albo ma szansę się załadować od trzech klocków i praktycznie od razu odpala, czyli co każdą turę. Naprawdę, jeżeli zaczną one się nawzajem przyspieszać i uda mi się je odpalić kilka razy, to jest tornado wtedy. Jedyny sposób na zwolnienie takiego zespołu będzie albo obniżający doładowanie przeciwnik, albo rzeczywiście zero klocków w kolorze czerwonym. Zazwyczaj używam tego zestawienia w drużynie mono, czasem również dodaję do nich Bunraku, żeby je jeszcze <laughs> mocniej przyspieszyć. Zazwyczaj ustawiam je na skrzydłach, a to dlatego, że znowuż tak jak w przypadku Coyote i Krampusa, chcę przynajmniej jedną z nich uchronić od albo szaleństwa, albo uciszenia. Jocasta dodatkowo może oczyścić obie karty z tych efektów, no ale jeżeli ona zostanie uciszona, to wtedy jest dużo trudniej. Drugą czerwoną parą, która będzie się przyspieszać, to jest Bunraku i Puls. W przypadku tych kart znaczenie ma tutaj bonus rodzinny hakerów, który daje szansę na odbicie dolegliwości ze statusu oraz przyspiesza regenerację doładowania. Te dwie karty lubię ustawiać koło siebie, gdyż Bunraku przyspiesza sąsiadów za drugim razem, gdy odpali właściwość specjalną. I jeżeli ktoś ich używa w formacji mieszanej, nie w mono, to wtedy warto może dołożyć innych bohaterów z tej rodziny hakerów po to, aby ten bonus rodzinny podnieść. Wspomniałam tutaj o parach, które ja osobiście lubię. Nie mam wszystkich kart, szczególnie brakuje mi dużo tych nowych sezonu drugiego, także na pewno jest więcej takich, które dobrze ze sobą współgrają. Jeżeli macie swoje ulubione pary, inne niż te, których ja używam, to wpiszcie w komentarzach, powiedzcie, dlaczego je lubicie. Jeżeli uważacie, że moje pary są nie tak jak trzeba, albo jeżeli też nimi gracie, to dajcie mi znać. W następnym filmie pokażę pary, które działają na siebie bardzo dobrze, są w różnych kolorach, czyli są dobre do zastosowania, jeżeli ktoś atakuje w formacji mieszanej. Dziękuję za oglądanie filmów, zapraszam do następnego i pa pa!